Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ponownie sobie odpakujemy paczkę, jaką dostałem od widzów. I to, co tutaj widzicie, jest to od widzki Beatki. Beata, naprawdę bardzo dziękuję za tą przesyłkę, nie spodziewałem się. A jestem bardzo ciekawy, co tam się w środku znajduje. I tyle, co wiem, to na pewno są zdrapki z Wielkiej Brytanii, więc jeżeli ktoś lubi temat zdrapek zagranicznych, to jak najbardziej zapraszam na odcinek. Także zaczynamy. I tak paka zapakowana naprawdę po brzegi. Mamy tutaj orzeszki ziemne. O, coś dla kotka. Także na pewno będzie zadowolony. Mamy jeszcze czekoladę, tofifi i tutaj taki, widzę, orzechowo-owocowy batonik. I tak mamy dwie widokówki. Ta jest, widzę, z Londynu, ta jest z Hereford. Hej Michał, w podziękowaniu wysyłam na odcinek zdrapkowy małe co nieco. Obyś wydrapał coś fajnego, ale gdyby były wredne, też co nieco na osłodę. Beata. Bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz. O, a tutaj mamy wcześniej zapowiedziane zdrapki z Wielkiej Brytanii. Także zaczynamy drapać. Zobaczymy, co tutaj one w sobie fajnego kryją. Dobrze, to zaczynamy. Pierwszą zdrapką jest zdrapka za jednego funta. Tutaj musimy znaleźć symbol takiego, takiej okejki, takich palców. A jeżeli znajdziemy portfel, to wygrywamy wtedy pięć funtów. Także mamy pierwsza gra, jakaś świnka, tutaj koniczyna, monety, tutaj sztabka złota, yy, tutaj jest taki worek, no i moneta. Także niestety zdrapka jest przegrana. W tej zdrapce za dwa funty musimy znaleźć trzy takie same symbole w jednej z gier, a tutaj możemy ewentualnie jeszcze ją, yy, tą wygraną pomnożyć. Także tutaj mamy, o widzicie, są, trzy, yy, są dwa worki i, i symbol funta, także no to wygranej właśnie nie przynosi. Muszą być trzy takie same. Oj, proszę bardzo, mamy trzy samochody, także będzie wygrana. Zaraz zobaczymy jaka. Tutaj mamy dwie korony.
Tutaj mamy różne te symbole. Tutaj tak samo. Gra kolejna też. I gra siódma. Tutaj mamy dwie sztabki i jeszcze jakiś symbol sejfu. Dobra, czyli pod samochodami mamy pięć funtów, proszę bardzo, które mnożymy razy jeden. No ale pięć funtów wpadło, także Beatka odeślę Ci zdrapkę, będziesz miała na wymianę, a my drapiemy dalej. Ta zdrapka przypomina nasze polskie zdrapki liniowe, czyli tutaj musimy wydrapywać symbole i nanosić je tutaj. Jeżeli utworzymy linię poziomą lub pionową, to wtedy wygrywamy kwotę, która jest ukryta pod tym okienkiem price. I pierwszy taki symbol, albo drapnę sobie po dwa od razu. O, tutaj mamy jakieś okulary do pływania chyba, a tutaj jest palma. O, mamy tutaj i tutaj. Czy jeszcze coś takiego znajdziemy? No nie. Kolejne symbole przed nami. I dwa ostatnie symbole, jakie mamy, to jest serducho i sandały. Serducho jest i sandały tutaj są. Ale to nam żadnej linii tutaj nie ułożyło, ani pionowej, ani poziomej. Gdybym jednak coś przegapił, no to Beatka, daj znać proszę, bo tutaj chyba żadnych kontrolnych nie ma, nie? W tych zdrapkach. No nie, jest tylko kod. Dobra. I tak, kolejną zdrapką jest yy, Świątynia Skarbów. I tutaj musimy wydrapać yy, cyfry, które będziemy układać w tych grach. Jeżeli utworzymy yy, wszystkie, to wtedy wygrywamy tutaj pod pozycją price. I mamy cztery i dwadzieścia. I tak, dwadzieścia jest tutaj. Czwórka, tu jest jeszcze dwadzieścia. O. Czy cztery gdzieś występuje? No nie. Kolejne liczby. czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć. czterdzieści dziewięć tu jest. trzydzieści dziewięć już nie ma. I czterdzieści dziewięć nie ma. Dobra, kolejne. dwadzieścia trzy i dwanaście. No i dwie ostatnie cyfry mamy dwadzieścia dwa i czternaście. Ale chyba żadna gra się nie zapełni. Tutaj dwadzieścia dwa. Dobra, na szybko sprawdzę. No nie, także niestety tutaj wygranej w tej zdrapce też nie ma.
Kolejna jest na podobnej zasadzie, czyli też tutaj musimy cyfry wydrapać i wszystkie ułożyć tutaj. Jeżeli gra się zapełni, no to wygrywamy. A tutaj mamy jeszcze dodatkowy bonus. Musimy w jednej linii znaleźć trzy takie same symbole. Także zaczynamy. pięćdziesiąt jeden, czternaście i czterdzieści dziewięć. No i trzy ostatnie cyfry nam zostają. pięćdziesiąt mamy tutaj i tutaj. Dobra, trzydzieści trzy mamy tutaj i tutaj. I dwadzieścia siedem zostaje i mamy tutaj. Także wygląda na to, że też nie utworzyliśmy z żadnej gry pełnej. Jeszcze na szybko sprawdzę. No tak, zgadza się, także niestety nie mamy. A tutaj szukamy trzy, trzech takich samych symboli. I tak, gra pierwsza jest przegrana w grze drugiej. Tutaj również nic nie ma. I gra trzecia, tu było blisko, mieliśmy dwa klucze. Kolejna str- strona, tutaj różne symbole. Tutaj dwa jakieś takie, dwie skrzynie ze skarbami. I tutaj również nie ma, czyli zdrapka jest przegrana. No i przed nami ostatnia zdrapka na dzisiejszym odcinku, czyli bingo. I tutaj również mamy takie same zasady jak w tych wcześniejszych zdrapkach, czyli wydrapujemy li- liczby i przenosimy je tutaj. sześćdziesiąt dwa i pięć to są pierwsze nasze liczby. Widzę, że już tutaj mamy sześćdziesiąt dwa. No i tak, jeśli chodzi o liczby, to jest wszystko. Niestety nie mamy tutaj nic, co stworzyłoby wygraną, czyli żadnej linii, ani rogów, kątów i tak dalej, czyli tak jak w naszym polskim Wingo, ale zostaje nam jeszcze tutaj bonus. Jeżeli znajdziemy taki symbol właśnie palców, no to wygrywamy. A mamy tutaj rainbow, czyli tęczę, więc zdrapka jest przegrana. Dobrze, moi drodzy, to jest wszystko, jeśli chodzi o odcinek.
Udało się wygrać tutaj pięć funtów, które znajdowały się tutaj w tej zdrapce. Także Beatko, jeszcze raz naprawdę dziękuję Ci za ten wspaniały prezent. Fajnie było podrapać zdrapki z Wielkiej Brytanii. Ja Ci odeślę tą zdrapeczkę. Mam nadzieję, że wymienisz sobie ją na coś, co przyniesie Ci grubą kasiurę. <laughs> Dziękuję wszystkim za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach zdrapkowych. Cześć!